Tych decyzji było niemożliwe de facto.
Polska eksportuje i importuje towary. Wie pan, ile VAT-u z Polski zostaje w Polsce przy przepływie tych towarów? 17%. 17% w Polsce to prosty rachunek, 83% poza Polską. Jak pan myśli, gdzie? Na Litwie? Na Słowacji? Nie, w Niemczech. A że ta decyzja o tym, że zaniechamy budowy CPK, mówiąc wprost, jest bardzo ważną i pozytywną decyzją dla Niemiec.
Bardzo. Nie, po pierwsze trzeba rozwijać dalej porty regionalne i ich funkcjonowanie też musi być brane pod uwagę. Po drugie, dlaczego przez lata nie zmodernizowano i nie połączono ściślej Okęcia z Modlinem? Wybudowano Radom, który jest kompletnie dzisiaj niewykorzystany. Przyjdzie nowy minister rozwoju i funduszy, bo to jest w funduszach i rozwoju regionalnym, CPK, znaczy ten SOS, system organizacyjny administracji, którą zastaniemy, jest dziwny. Przeprowadzi audyt, przedstawi wnioski. Ja mówię o odczuciach, z którymi się spotykałem.
David Hasse, znany niemiecki analityk David Hasse mówi tak: CPK może zostać największym lotniskiem Europy Środkowo-Wschodniej. Dotychczas rolę tę pełniły lotniska niemieckie, takie jak Berlin. I naprawdę taki projekt byłby bardzo potrzebny w Niemczech, mówi szef niemieckiego Stowarzyszenia Portów Lotniczych Ralf Beisel.
No i pewnie znajdziemy w opinię, jakbyśmy poszukali, będące i za, i przeciw.
Ale ja mam, wie pan, wszystko jest tymczasowe.
Igrzyska to jest kabaret. To jest bardziej kabaret.
A jak pan był poprzednio ministrem, to też był pan tymczasowym ministrem.
Jest pewna różnica pomiędzy byciem 4 lata a 2 tygodnie w tymczasowości.
Tymczasowość to... Pańskie dokonania są powszechnie znane jako ministra. Emeryci do dzisiaj śpiewają pieśni
Nie, właśnie nie są wszystkie znane i dlatego przegraliśmy wybory w 2015.
na pańską cześć. Panie